Rozpoczynamy dzisiaj najważniejszy czas w roku, święte triduum paschalne. Dzisiaj będziemy uczestniczyć nam mszy wieczerzy pańskiej i w Ewangelii usłyszymy tę scenę niezwykle przejmującą, w której Jezus umywa nogi swoim uczniom. Ten jeden z ostatnich gestów, jaki Jezus czyni wobec swoich bliskich, no jest niezwykły. Jezus decyduje się, żeby służyć innym w tak bardzo prosty sposób. Przejmuje obowiązki, które tak naprawdę w domach w tamtych czasach pełnili po prostu niewolnicy. I On chce w ten sposób pokazać swoim uczniom, jakie relacje powinny być między nimi, jakie relacje powinny być wśród tych, którzy zdecydują się pójść Jego drogą. Relacje oparte na służbie. Jeśli patrzymy na, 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 na kryzys kościoła, w którym też jesteśmy, nie ma co ukrywać, myślę, że on może głównie jest spowodowany właśnie przez to, że y, może często nie umiemy służyć drugiemu i inni, inni to widzą, bo to jest postawa braku służby, jest po prostu głęboko niechrześcijańska. Y, zachęcam, żeby ten gest, nawet jeśli nie pojawi się dzisiaj w, w, na liturgii, w, swojej, w Twoim kościele to żeby uczynić w domu, poprzedzić go modlitwą, w rodzinie. Może to będzie wyjątkowy czas pierwszy, taki gest w, waszej, w Twojej rodzinie, żeby nawzajem obmyć sobie nogi. Ale jeśli nawet się nie uda tego gestu uczynić, to żeby na osobistej modlitwie powiedzieć Jezusowi Panie Jezu, chcę służyć innym, tak jak Ty służysz mi.